Witam wszystkich. Na początku chciałem podziękować wszystkim kibicom za przybycie na dzisiejsze spotkanie, dopingowanie naszego zespołu. Kibice byli dzisiaj naszym 12. zawodnikiem, tak jak w każdym meczu. W każdym meczu zasługują na brawa z naszej strony. Dziękujemy oczywiście za wsparcie, bo ten awans jest wywalczony również dzięki kibicom, którzy byli z nami na dobre i na złe. A co do dzisiejszego meczu, no, wyglądało to jak wyglądało. Niestety nie było to porywające widowisko. Na szczęście wygrane. Awans jest nasz. To wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo. Zapraszam na czwartą ligę, która już niebawem będzie gościła w Skierniewicach.